Odcinku Showgames z gry Skylanders. Będziemy właśnie grać w Battle Mode, dobra. Battle Mode.
Player versus player.
No i to właśnie będzie tylko jedna niestety arena, bo zbyt dużo czasu nie mamy na YouTube.
Select your arena.
<clears throat> No ale dobra, to jest arena. Bo, bo najtrudniejsza. Co? Dobra, już trudno, muzyka, bo wybrałem sobie.
Slice and dice. Shroom Boom versus Chop Chop.
No to taka arena musi być już trudno.
Arena Rumble.
No to może będą też dwie areny, nie wiadomo.
Comet. Rocket Hat. Bounce Pads. Teleporter.
Hm.
Spider Bug.
O wszystko. Już mam czasu.
Three, two, one, fight.
Ha, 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 ha. Zobaczysz. Jak to, jak to się robiło? Haha. No i jak? Moce grzybków jednak są posłuszne. Nie, przegram. Dobra, trudno. Jakieś tam dalej.
Chop Chop. Wins. Victory is
Dobra. Rematch. A ja. Dobra. Dopiero.
and go.
Warto. Gra rozpoczęta. Uwaga. Będzie. Dobra, się
Jetpack versus Shroom Boom.
Szurumbum czy szuruburu? <laughs>
Three, two, one, fight.
Nie, nie da się. Dobra. No będziesz miał. Nie. Co się stało? Dobra, a masz. Ten jest wciągnięty do mojego brzucha jest. Serducha nie mam, dobra. Idziemy szybko, ruchy, ruchy, ruchy.
Nie. Oberwałem mocno. To była jakaś bomba gazowa, czy nie wiem co.
Pampers.
Ga... Co? O! Dobra. Cicho. Dobra, będziemy szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, dobra. O, no, o. Co, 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 co? Nie, nie działa? Nie, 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 działa, działa, działa. Działa mi na szczęście, działa, działa, działa. Co? Znowu? Jak to? Nie, ja się domagam. Ja się domagam rewanżu. Ile ma kasy? Ja nie, ja się domagam rewanżu. Ja się domagam rewanżu. Odcinek będzie chyba trochę przedłużony. Bo to, bo to oczywiście jest z tego, no, show gamesów. Będzie przedłużony trochę. Te same postacie będą, pamiętajcie. No tak, już będzie. Ja trochę gadam bez sensu, wiem, czasami tak, czasami tak, czasami tak to jest. No i wiecie. Teraz szybko będę atakował ja, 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 prawdziwy ja będzie atakował ja. Będzie atakował jam, jam, prawdziwym jam, prawdziwym jam, prawdziwym jam. Będzie prawdziwy ja atakował ciebie, który cię załatwi i rozwali też ciebie. Prawdziwy ja zaatakuje ciebie. No, wow, super. A gdzie mój Judek? Kurczę. Tak, zaatakować. Pora by zaatakować. Nie, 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 dobra, ja przegram, ja chyba przegram. Dobra, wiecie. No, nie, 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 dobra. No to właśnie koniec naszego show gamesu. Show gamesy są, będą, są, będą takie jak właśnie będą krótkie. Zawsze będą takie krótkie show gamesy. To pa, cześć i naraz.